Witamy dzisiaj. Mamy taki moduł do naprawy, do ponownej naprawy do E65. Ktoś go tu naprawiał, już pozamazałem te dane, żeby nie było, że jest jakaś tam... No, niech każdy sobie myśli, co ma myśleć. Tu jest E65. Naprawiane to było w tamtym roku jakoś. No tu akurat kawałka nie ma, bo się odkleiło to. Znaczy zerwało. No, około początku roku gdzieś będzie, albo w połowie. No nie wiem, no nieważne. No. To tak czy inaczej, to i tak dopiero minęło pół roku. Błędy mamy cały czas. Błąd pompy doładowującej. Na teście to nie działa. Zobaczmy, jak to jest naprawione. Czy się po prostu zepsuło samo z siebie, czy usterka jest w aucie, czy po prostu nie było zrobione. Tak ma być. No i tak to wygląda. No nie miało to prawo działać. Wypalone. No bez rozumu w ogóle to jest zrobione. I to kosztowało podobno dużo więcej kasy niż to, co ja potrafię to naprawić za te pieniądze. Czyli to wyjdzie zasilanie zrobione zero, kompletnie tylko ABS-y, to jest polutowane tak, żeby się to spaliło. Tragedia. No. Także bez komentarza. Na razie. Taki mały upgrade do tego, co wam mówiłem przed chwilą, że pewnie jest spalone. No i jest spalone. Nie wiem, czy to dobrze widać. Widzicie tutaj wypaloną dziurę.
No. Aż wypaliło po prostu w porcelance, wypaliło ścieżkę, bo dolutowali do kondensatora. To brązowe to jest kondensator i tu jest ścieżka pod spodem, także zamiast to wymienić, na nowe wstawić, no to zrobili tak. No jakiś czas będzie działać, a kiedy wróci, nie wiadomo. Nie wiem, co się będzie dało naprawić, sprawdzimy to, zobaczymy, także tyle, na razie.